Blue Train to jeden z najbardziej luksusowych pociągów na świecie. Kursuje między Pretorią a Kapsztadem w RPA. Jego pasażerowie mogą liczyć na dwuosobowe, klimatyzowane przedziały. W każdym z nich znajduje się garderoba, łazienka, jest zamontowany telefon i telewizja, w której można obejrzeć transmisję z kamery umieszczonej z przodu pociągu, tak żeby każdy podróżny bez przeszkód i w dobrej jakości mógł podziwiać widoki. Jest tylko co najmniej dwie wady podróży tym pociągiem. Pierwsza z nich to cena, która oscyluje w okolicy 7000. Drugą wadą jest to, że po 15 dniach podróży trzeba z tego pociągu wysiąść, opuścić ten przedział. I tę podróż można by było przyrównać do życia każdego z nas, już od narodzenia. Najpierw rodzice, później my sami staramy się uczynić wszystko, co tylko można, żeby polepszyć standard swojego życia, żeby żyło się wygodniej, żeby jak najmniej wysiłku było. A to wszystko czynimy chyba trochę zapominając o tym, że ta podróż kiedyś się skończy, że z tego pociągu trzeba będzie wysiąść. Przychodzą dzisiaj do Jezusa zwolennicy Heroda i uczniowie faryzeuszów i pytają Go o płacenie podatków. Ale ich pytanie trzeba rozumieć głębiej. Oni pytają o to, kto może nad nami panować, kto jest w możności, żeby te podatki na nas nakładać. Oni chcą w Jezusa uwikłać w jakiś konflikt polityczny. Ale Jezus kieruje swój i nasz wzrok ku Ojcu w niebie. Bo ojcowie Kościoła, zwłaszcza święty Ambroży, zwracają naszą uwagę na ten moment, kiedy Jezus prosi swoich adwersarzy o to, aby podali Mu monetę podatkową. Przecież Judasz opiekował się trzosem. Jezus i jego uczniowie mieli pieniądze. Nie było na pewno tak, że nie mieli ani jednej monety, której mógłby użyć Jezus.
Ale Jezus w tym geście proszenia o tą monetę, ukazania tego, kto jest tam wybity, czyj podpis tam się znajduje, pokazuje, że ten człowiek nie ma nad nim władzy. Święty Ambroży pisze, że Jezus w końcu każe Piotrowi zapłacić ten podatek, jakby pokazując tym samym, że uiszcza opłatę za bycie na tej ziemi, ale że to nie jest jego ojczyzna. Ci, którzy przychodzą do Jezusa, oni są między sobą poróżnieni. To są dwie frakcje, które połączyły się we wspólnym interesie przyłapania Jezusa na niewłaściwej interpretacji i słowie. Jedni z nich uważają, że z okupantem, w tym przypadku są to Rzymianie, nie można w żaden sposób paktować, a więc i płacenie podatków nie powinno mieć miejsca. Ci drudzy uważają, że jeżeli pójdą na jakąś współpracę z Cezarem i Rzymem, coś w ten sposób ugrają, wejdą w jakiś układ. Jedni i drudzy zastawiają na Jezusa pułapkę, a gdy zaczynają się do Niego odzywać, posługują się podstępem. Najpierw komplementują Go. Mówią: jesteś prawdomówny, nauczasz w prawdzie, na nikogo z ludzi nie masz względu. Powiedz nam, czy mamy płacić podatek. Jezus uczy nas patrzeć na siebie i na świat, bo święty Ambroży wskazuje, że Jezus przez prezentację tego, co ziemskie, przez prezentację tej monety pokazuje, kto tu rządzi. Ale wskazując na siebie, koncentrując na siebie, pokazuje nam Ojca, który jest w niebie, którego Jezus ma w swoim sercu i na obraz którego my jesteśmy wszyscy stworzeni. I stąd właśnie bierze się ta nauka Kościoła, że każda władza ludzka pochodzi od Boga. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o Cyrusie. To był poganin, któremu Bóg obiecuje wielkie błogosławieństwo, że wyniszczy wszystkich jego wrogów. I rzeczywiście historia mówi nam o tym, że Cyrus był jednym z największych władców swojego czasu. Gdzie nie poszedł, tam zwyciężył. Gdzie nie poszedł, tam wygrał i zdobył.
I tenże właśnie Cyrus poganin przywraca wolność narodowi izraelskiemu po wygnaniu. Co więcej, pozwala im odbudować świątynię, pozwala im sprawować kult, a wszystkim, nad którymi rządził, mówi o tym, że Bóg Izraelitów rzeczywiście jest Panem nieba i ziemi. On widział, że to, co zdobywa, to, czego doświadcza, nie jest wynikiem jedynie jego umiejętności, jego zdolności. Trzeba i nam w to uwierzyć, trzeba i nam temu zaufać, że Bóg jest nad wszystkim, co na niebie i co na ziemi. Ciężko nam w to uwierzyć, szczególnie wówczas, kiedy w naszym życiu są jakiegoś rodzaju burze i niepowodzenia. W jednym z kościołów przeprowadzono kapitalny remont. Kiedy prace chyliły się już ku końcowi, na tym terenie miało miejsce potężne trzęsienie ziemi. Nowo położone tynki, posadzki, wszystko zostało zniszczone. Nad tym, co się stało, płakali ci, którzy poświęcili tam tyle czasu, swojej pracy, środków materialnych. Ale kiedy tak obserwowali to, co się stało, zauważyli, że pod kolejną warstwą tynku znajdują się jakieś malowidła. Po ich restauracji okazało się, że są one bardzo stare i bardzo cenne. Już w niedługim czasie odzyskali swoją piękną świątynię dzięki temu, że wielu pielgrzymów chciało zobaczyć te wyjątkowe malowidła i materialnie przez ofiary pielgrzymów ta parafia wstała z kolan. Skoro Pan Bóg może uciszyć burzę w naszym życiu, ale je dopuszcza, to trzeba się pytać, po co to robi. My tak często w tragicznych wydarzeniach naszego życia pytamy, dlaczego Bóg na to pozwolił, a tymczasem trzeba byłoby zadać pytanie, po co On to zrobił, w jakim celu, co On chce nam przez to wydarzenie powiedzieć. Nasze rozważania zakończmy słowami świętego Pawła. A co człowiek sieje, to i żąć będzie. Kto sieje w ciele swoim, jako plon ciała zbierze zagładę. Kto sieje w duchu, jako plon zbierze życie wieczne. Pamiętajmy o tym, że ziemia nie jest naszą ostateczną ojczyzną. My czekamy na wieczność i to na szczęśliwą wieczność. I obyśmy wszyscy tam przy tronie Pana Boga kiedyś się spotkali. Amen.